Cześć! Pokażę Ci, jak aktywować znaczniki czasu do Twojego podpisu kwalifikowanego ECSigner. Aktywacja znaczników czasu odbywa się do siedemdziesięciu dwóch godzin od momentu ich zakupu. Z reguły jest to wcześniej. Otrzymasz maila potwierdzającego wydanie nowego pakietu znaczników czasu. W mailu kliknij w miejsce Ustaw hasło. Zostaniesz przekierowany do portalu EuroCert. Zaloguj się. Wybierz certyfikaty, znaczniki czasu i wybierz akcję. Wybierz zmiana hasła. Tutaj ustal hasło do swoich znaczników czasu. Wskazane jest, aby to hasło różniło się od hasła, którego używasz do, e, weryfikacji podpisu kwalifikowanego oraz do logowania się do portalu EuroCert. Ja tego hasła nie będę zmieniać, bo mam już ustawione hasło, ale Ty wpisujesz tutaj swoje hasło, powtarzasz hasło, dajesz OK i w ten sposób Twoje znaczniki czasu są aktywowane. Zasubskrybuj mój kanał po więcej przydatnych informacji na temat elektronicznego podpisywania dokumentów.